Ruszyła kolejna edycja akcji Godomy po Śląsku. szesnastego września przed Chorzowskim Centrum Kultury zainaugurowano kolejną edycję akcji zachęcającej do używania języka śląskiego w przestrzeni publicznej.
Pomysł był taki, żeby w różnych firmach, urzędach, punktach usługowych idzie się dogadać po śląsku, żeby właśnie zachęcać ludzi, które po śląsku poradzą, żeby się tam po śląsku odezwali, bo, bo często, często zdarza się tak, że ktoś wyjdzie do, do jakiegoś tego, no i jest w takiej oficjalnej czy półoficjalnej sytuacji, no to, to wiadomo, każdy tak praktycznie yy, od razu przechodzi na ten język oficjalny, czyli na język polski. Natomiast w momencie, jak słyszy, że ta druga osoba, ona się odezwie po śląsku, no to też, też próbuje po śląsku, bo, bo jednak tak mu jest lepiej.
No mam nadzieję, że no będzie roz tyle rozdanych nalepek, takich jak my w tamtej, w tak, w tamtej edycji rozdaliśmy piętnaście tysięcy, myślę, że teraz trzydzieści roz, rozdomy. No i że dalsze będą certyfikaty rozdawane dalszym instytucjom, sklepom, firmom. No i akcja będzie się dalej rozwijać. Już y, wydaje mi się, że jest to dość tutaj u nas na Śląsku rozpoznawalny znak. Godomy po śląsku, czyli y, starajmy się dalej o to, żeby nasza godka była, by się rozwijała, żeby była używana w miejscach publicznych i żeby nie zaginęła.
Pierwsza edycja, ona się zakończyła, no nie ma co ukrywać, sukcesem i to w niektórych aspektach tym sukcesem, co my się nie spodziewali, no bo to, że, że tam te nakle- ludzie, ludzie będą brali te naklejki, że je będą jakaś kleić, to my się, nie, to my się raczej spodziewali, ale że na przykład na auta rzadko kto o tym myślał.
Planujemy, że tak samo jak w tym roku, w przyszłym roku też w czerwcu chcemy zorganizować tutaj taką galę, kaj rozdomy kamraty Śląskiej Godki, czyli takie statuetki osobom i instytucjom, które są szczególnie jakoś zaangażowane w promowanie tej śląskiej godki.